Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam. Dziś wyjątkowe wydarzenie. Gościmy przedstawicieli portalu podróżnego i magazynu Travelist.pl z fantastyczną informacją dla mieszkańców naszego miasta i gminy Busko-Zdrój. Busko-Zdrój w tegorocznym rankingu uzdrowisk polskich zostało uznane za najlepsze polskie uzdrowisko. Dziękujemy organizatorom tego plebiscytu, że podjęli się takiego wyzwania. Dziękujemy wszystkim uczestnikom tego głosowania, że właśnie Busko-Zdrój wskazali jako miejsce, gdzie najchętniej przybywa się po to, żeby poprawić swoje zdrowie, żeby skorzystać z oferty, bogatej oferty turystycznej i kulturalnej.
Jako magazyn Travelist, autor wielu rozpoznawalnych rankingów w polskiej turystyce, po raz pierwszy przygotowaliśmy ranking polskich uzdrowisk. Inicjatywa pojawiła się z tego, że zauważyliśmy, że jest to obszar niezagospodarowany, jeżeli chodzi o promocję właśnie, ponieważ grupa osób odwiedzających właśnie miejscowości uzdrowiskowe jest bardzo duża. To są przede wszystkim kuracjusze, ale również goście przyjeżdżający z uwagi na walory turystyczne, walory kulturalne, czy wiele atrakcji, które te miejscowości są w stanie zaoferować. Dlatego uznaliśmy, że zaadresujemy właśnie wątek uzdrowisk i damy głos kuracjuszom, damy głos gościom miejscowości uzdrowiskowych, żeby mogli ocenić swoje pobyty, żeby mogli podzielić się wrażeniami z tego pobytu. No i pojawił się pomysł na to, żeby przygotować ranking polskich uzdrowisk. Ranking polegał na tym, że to było głosowanie otwarte, dostępne dla internautów tak naprawdę z całej Polski, ale też z zagranicy, nie było tutaj żadnego ograniczenia. Ważne było, żeby oczywiście osoba mogła się zweryfikować, natomiast głos mógł oddać każdy, można było oddać kilka głosów na swoje trzy maksymalnie ulubione miejscowości. No i w tym przypadku, jak później policzyliśmy wszystkie głosy, okazało się, że Busko-Zdrój jest najlepszym uzdrowiskiem w całej Polsce, ponieważ zgarnęło ponad 11% wszystkich, ponad 14% wszystkich głosów i okazało się, że ma swoich wielu wiernych zwolenników, zarówno wśród kuracjuszy, jak i gości przyjeżdżających do miasta z innych powodów niż tylko leczniczych. Rankingowi towarzyszył konkurs poetycki, w którym udział wzięło ponad 2000 osób. Dostaliśmy ponad 2000 zgłoszeń i również tutaj pod względem ilościowym najwięcej utworów było poświęconych właśnie Busku. Warto podkreślić, że to, na czym nam zależało jako magazynowi i redakcji Travelista, było to, że Miejscowości uzdrowiskowe to już nie są tylko sanatoria, dancingi i właśnie tematy lecznicze, natomiast również rozwija się bardzo intensywnie oferta właśnie kulturalna, rozwija się baza hotelowa, powstaje wiele obiektów wysokojakościowych o wysokim standardzie, które są w stanie zagwarantować gościom bardzo komfortowy pobyt, przez co też oni przyjeżdżają do Buska-Zdroju na dłużej i są w stanie jakby tutaj z jednej strony podreperować zdrowie, a z drugiej też odkryć miasto na wiele innych sposobów.
No, uzdrowisk w Polsce jest prawie 50, natomiast najlepsze z nich jest tylko jedno i w pierwszym rankingu polskich uzdrowisk magazynu Travelist zostało nim Busko-Zdrój. Więc na ręce pana burmistrza przekazujemy nagrodę z gratulacjami, natomiast jest to oczywiście wyróżnienie dla całej społeczności miasta, gminy, od tych, którzy tu przyjeżdżają i którzy wracają, bo naprawdę myślę, że łatwo się w tym miejscu zakochać. Więc gratulujemy.
Ja bardzo serdecznie dziękuję, dlatego że ta nagroda ma szczególne wyróżnienie dla nas. Magazyn Travelist i portal podróżny ma wieloletnie doświadczenia, jest bardzo rozpoznawalnym portalem, magazynem w Polsce. Tym bardziej wyniki głosowania i aktywność uczestników są dla nas taką formą docenienia wieloletniej pracy nad marką Busko-Zdrój. Bardzo serdecznie Panu dziękuję i wszystkim uczestnikom raz jeszcze za to wyróżnienie.
Gratulujemy. I jeszcze tutaj będę miał okazję dyplom panu burmistrzowi wręczyć, który już widzieliśmy, więc też jest ważną częścią tego wyróżnienia.
Otrzymaj ja sobie przeczytam, też podziękuję.
Gratuluję jeszcze raz.
Głosowaniu w naszym pierwszym rankingu uzdrowisk towarzyszył konkurs. I tak stwierdziliśmy, że uzdrowiska wywołują taką kreatywną atmosferę. W związku z tym stwierdziliśmy, że nie będziemy pytać o największe atrakcje, nie będziemy prosić o przesyłanie zdjęć, tylko po prostu zorganizujemy po raz pierwszy tak naprawdę w historii naszych rankingów i głosowań, które przygotowujemy, konkurs poetycki. Czyli poprosiliśmy uczestników głosowania, żeby oczywiście kto ma ochotę, żeby po prostu przesłali nam wiersze swojego autorstwa o tematyce uzdrowiskowej. No i nie ukrywam, że odzew również nas zaskoczył. Dostaliśmy około 2000 zgłoszeń, czyli około 2000 osób biorących udział w głosowaniu zadało sobie trud, żeby jeszcze kilka zwrotek, kilka fraz stworzyć, przygotować, napisać i podzielić się po prostu swoimi wrażeniami, swoją wizją tego, albo jak wygląda w ogóle wyjazd do uzdrowiska, jak wygląda życie kuracjusza, bo i takich fraszek sporo tam było. Dużo było zabawnych wierszy, dużo było takich melancholijnych, można powiedzieć też, a dużo było też poświęconych właśnie konkretnym Miejscowościom. Policzyliśmy sobie nawet mniej więcej ile wierszy, rzeczywiście w ilu wierszach pojawiały się konkretne nazwy miejscowości. I Busko, tak jak zwyciężyło w głosowaniu, tak zwyciężyło też pod kątem liczby poświęconych mu <laughs> utworów poetyckich w tym konkursie.
Z ciekawością dużą zapoznam się z treścią tego wiersza. Na stronie zapoznałem się z treścią innego wiersza, który mi przypadł do gustu, ale okazuje się, że zwycięski znalazł się właśnie na tym dyplomie, który dzisiaj odbieramy. Jeśli Państwo pozwolą, fragment tego wiersza pozwolę sobie odczytać. Proszę wybaczyć niedostatki wynikające ze słabej interpretacji twórcy. Gdy kiedyś chęć się zjawi, by poznać piękne miejsce, czy pomysł przyjdzie, aby podreperować zdrowie, jest takie uzdrowisko, które cię zauroczy. Wszak kto raz tutaj trafił, ten chętnie ci podpowie. Nie będę robić z tego zbyt dużej tajemnicy, bo miejsce to z pewnością odpowie wszelkim gustom. Pora, by zdradzić wreszcie, bo jak wypadł wybór mój, dla mnie to oczywiste, to przecież Busko-Zdrój. Dziękuję. Chwalimy się tym wyróżnieniem, ono jest dla nas szczególne, ale chciałbym podkreślić w tym miejscu, że nie poprzestajemy na tym wyróżnieniu, nie spoczywamy na laurach, a wręcz zmotywowani do dalszego działania podejmiemy wyzwania, żeby ofertę turystyczną i kulturalną w Busku-Zdroju utrzymywać co najmniej na tak dobrym poziomie jak dotychczas, a myślę, że zdecydowanie będziemy szli w kierunku takim, żeby ją jeszcze rozszerzyć, aby grono osób, które mogą skorzystać z tej oferty w Busku-Zdroju, poszerzała się systematycznie. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie, bardzo gorąco zapraszamy do naszego uroczego miasta i gminy Busko-Zdrój i życzymy tu udanego pobytu. Bardzo serdecznie dziękuję.